Hej.
Cześć.
Przepraszam, że ci zawracam głowę, ale jest u nas impreza. Wszyscy są, a ciebie akurat nie ma i no tak przykro mi się zrobiło. Strasznie mi ciebie brakuje.
Wiem. Smutno. Smutno jest mi tutaj w sumie samemu, jeśli mam być szczery. Nawet myślałem, żeby nie wrócić do Krakowa. Wiesz, pracę zawsze mogę wykonywać zdalnie, a tu jest cała ekipa, no i tu jesteś ty.
Kacper, halo, halo, no nie rozłączaj się.
Już nigdy.
Kacper, przyjechałeś na imprezę?